Halo? Dzień dobry, tu mówi Bronisław Komorowski. Dzwonię z serdeczną prośbą o pomoc przyjacielską. Proszę o wykonanie jak największej ilości telefonów, wysłania SMS-ów z prośbą do przyjaciół, do znajomych, o to, aby również poszli do głosowania 24 i zechcieli oddać głos na mnie. To jest najprostsza, ale bardzo skuteczna forma uczestniczenia w kampanii wyborczej.
No właśnie, się nakręcili.
Dzwonię z serdeczną prośbą o pomoc, o wsparcie i proponuję, i zabiegam o to, aby Państwo wykonali telefony do swoich znajomych, do swoich przyjaciół z prośbą o to, aby aktywnie włączyli się w kampanię wyborczą, wysyłając również SMS-y, telefonując do swoich przyjaciół, do swoich znajomych z prośbą o udział w wyborach i o głosowanie na mnie.